Cześć, witajcie, zapraszam na kolejne retro wspominki, ale zanim zaczniemy, zaproszę oczywiście na grupę na Facebooku Pasjonaci Gier i Konsol oraz wpadajcie na kanał do mojego znajomego Silent Player. Też właśnie sobie tutaj prezentuję akurat kolekcję gier, które ma i też o nich opowiada. I tak, my dzisiaj sobie na tapetę weźmiemy tytuł Final Fantasy Tactics, właśnie tak się prezentuje. Ja mam akurat wersję The Greatest Hits, nie mam wersji tej Black Label. Tak, dla ciekawostki gra została tylko i wyłącznie wydana na rynek japoński i amerykański. Wersji palowskiej się niestety nie doczekaliśmy. Także żeby w nią zagrać, albo musimy mieć konsolę na przykład NTSC oryginalną, albo nasze europejskie, co były dawniej przerobione. I tak, gra nas przenosi do średniowiecznego tutaj świata Ivalice, gdzie właśnie jest pochłonięte wojną z innymi państwami. No i jeszcze na domiar tego wszystkiego umiera władca, król, a jego następca jest po prostu za młody, żeby tutaj objąć tron. To jest tak z grubsza, jeśli chodzi o fabułę. Tak, gra nas tutaj, można powiedzieć, jeśli chodzi o fabułę, prowadzi za rękę. Mamy gdzieś tam mapkę wyrysowaną. Na początku jest wiadomo mało, później już jest tego coraz więcej, a mianowicie jest takie, że mamy kropeczki, no i do tych kropek prowadzą linie, różne zakamarki i mamy też tam miasta, walki i potyczki. I tak, mamy kulki oznaczone kolorami, taki niebieski, błękitny, zielony albo czerwony. I tak, niebieski to mamy miasta, w których możemy wejść i tam mamy tawerny, sklepy, możemy sobie pokupić różne przedmioty, uzdrowienia, broń, ekwipun. Mamy też właśnie tutaj te kropki zielone, które wspomniałem, to są tak zwane losowe potyczki, gdzie mamy, jak przechodzimy przez nią albo wchodzimy na nią, to mamy gdzieś 50% szans, albo przejdziemy i nie będzie walki, albo wejdziemy przez nią, no i walka będzie i tu mamy taką potyczkę, która po prostu jest tutaj no taka niezależna, jeśli chodzi o fabułę, możemy sobie poekspić nasze postacie, polepszać i tak dalej, i tak dalej. No i ta nasza czerwona kropeczka, która jest, odpowiada już typowo i wyłącznie za walkę fabularną, gdzie no musimy już po prostu wejść nią i walka jest no po prostu nieunikniona. Musimy ją wygrać, żeby po prostu kontynuować i przejść dalej. No i walki tutaj z reguły polegają na tym, że albo musimy wyeliminować wszystkich przeciwników, albo jest też rodzaj walki takiej, że nam gra tutaj wskazuje, że musimy pokonać danego wroga, czy na przykład bossa, który tam jest, a innych przeciwników nie musimy pokonywać i wtedy też walkę wygramy, albo jest też rodzaj walki taki, że musimy kogoś wyłącznie uratować, czyli nie dopuścić do tego, aby ta postać dana nam wzięła i żeby nam ją odstrzelili. I tak, jak już jesteśmy tutaj przy walce, walka jest oczywiście tutaj turowa, bo to jest taki RPG japoński turowo-strategiczny, gdzie się poruszamy Na zmianę, czyli my, nasza ekipa pierwsza wykonuje ruchy, a później jak my już skończymy wszystkimi, to czekamy, co zrobi przeciwnik. No i właśnie tutaj, gdy wchodzimy na walkę, walka odbywa się na takim małym skrawku mapy wyciętym w rzucie izometrycznym, gdzie po prostu jak walczymy, widać jest tło, no jest taki skrawek mapki <clears throat> wycięty tam z różnymi wzniesieniami, górami, dolinkami, jeziorami, wodą i tak dalej, i tak dalej. I jak walczymy, możemy sobie ją obracać o 90 stopni w każdą stronę, także na przykład, żeby dobrze nam się patrzyło, ustawiamy sobie dany rzut kamery w dowolnym momencie. Jak chcemy kogoś zaatakować albo kogoś nie widzimy, sobie obracamy, aha, on tam jest, ok, wszystko gra. I tak, przed walką gra nam wskazuje, wybieramy sobie naszą ekipę, czyli tam przykładowo 5 postaci, według nas najlepszych, których używamy, żebyśmy sobie poradzili w danej walce. No i dajemy start i przenosi nas tutaj do walki. I tak, nasze postacie, przy każdej postaci jak się ruszamy, pojawia się takie, można powiedzieć, menu, gdzie mamy move, item, attack, wait. I to jest nasze właśnie tutaj, wydajemy polecenia tym, że jak damy move, no to wtedy daną postacią przed nią naokoło niej się pojawiają niebieskie krateczki. I to oznacza, gdzie możemy się tą postacią poruszyć. Jest każda postać w zależności od skilla, tam w zależności ile ma możliwości przejścia do przodu, więcej albo mniej pól, no i po tych niebieskich się ruszamy. Damy sobie na przykład, idziemy tam o 5 pól do przodu, zatrzymujemy się i wtedy pojawia nam się znowu to menu, no i dajemy sobie na przykład atak. No i atak już jak damy, no to wskazuje nam kolor czerwonych krateczek, gdzie możemy zaatakować. Jeśli mamy, wiadomo, broń ręczną, taką pojedynczą, no to jest tylko naokoło lewo, prawo, tył, przód, po jednej krateczce i w tym polu, jak znajduje się przeciwnik, możemy zaatakować. Mamy też broń, która nam daje o dwa pola do przodu, na przykład są takie włócznie długie. A u magów, bo też jest taka tutaj klasa, a to do tego za chwileczkę, gdzie na przykład oni mają dużo większy obszar, zasięg tych ataków, rzucają magią i oczywiście też mają większy obszar, nie tylko na jednym polu, tylko na przykład na czterech, na pięciu, na większym obszarze kratek, w zależności jaki to jest rodzaj czaru. Także z grubsza tak ta walka wygląda. No i oczywiście musimy się tak ustawiać, przewidywać nasze ruchy, żeby też zaatakować przeciwnika, ale w następnej turze, jak przeciwnik będzie atakował, to starać się tak, żeby nas nie odstrzelił, że tak powiem. I tak, o walce już powiedzieliśmy sobie tyle. Przejdziemy sobie tutaj do tych właśnie klas. O, w tym finalu właśnie to jest fajne, że mamy klasy postaci. Jest ich kilkanaście, czy kilkadziesiąt można nawet powiedzieć.
Ale nie przesadzajmy, kilkanaście. Gdzie po prostu dana klasa ma swoje tutaj umiejętności, skille, którymi się głównie tutaj charakteryzuje. Na początku mamy tam kilka klas, które mamy i dopiero rozwijając te podstawowe klasy, wbijając im levele, możemy odblokowywać kolejne. Na przykład na starcie mamy rycerza, mamy squire'a, mamy tam tego alchemist i tak dalej, i tak dalej. Nie będę tutaj wszystkich wymieniał, bo ich jest naprawdę sporo. I przykładowo, tak jak ja na przykład sobie przechodziłem parę razy, ja lubiłem dojść do klasy zrobić sobie tak, żeby sobie ulepszyć do klasy ninja, bo po prostu dobrze mi się nimi grało, były szybkie, miały lekkie equipum, gdzie pozwalało to też właśnie plus, że pozwalało mi wyskakiwać na wyższe punkty na mapie, a na przykład tym cięższym uzbrojeniem nie pozwalało. I po prostu jeszcze miało fajny skill tutaj ninja, gdzie bardzo dobrze mi się nim grało. No i taki przykład właśnie tutaj podam. Pozwólcie, że sobie tutaj wezmę i zaciągnę języka. Mam akurat tutaj właśnie taki PSX Fan z 98 roku, gdzie jest właśnie tutaj opisik i wszystko do tego Tacticsa. I przykładowo ten ninja, żeby go właśnie zdobyć, potrzebuję właśnie tutaj mieć złodzieja na czwarty level, Archera na trzeci level i Geomancera na drugi level wymaksowanego, <clears throat> żeby po prostu mi się w tym wyborze tych klas w menu pojawiła tutaj możliwość zmiany na tego właśnie ninja. I żeby tego było mało, sama zmiana klasy to jest nic, bo to jest, można powiedzieć, jak się zmienimy, to to jest goła postać. Żeby ją naprawdę domaksować, <clears throat> to trzeba ją po prostu jeszcze wylernować, że to tak nazwę. Postać się uczy. I wrócę tu znowu do walki. Walcząc, jak zabijemy, pokonamy na przykład przeciwnika albo zadamy cios, pojawiają się nad głową przeciwnika tutaj dwa takie na żółto punkty. XP, czyli doświadczenia, punkty i JP, czyli job points, czyli właśnie im więcej zdobędziemy tych job pointsów, możemy w tej klasie właśnie sobie wejść w naszym menu na daną klasę. Wyświetla nam się pasek tutaj i tam mamy do nauki różne skille, te podstawowe i też takie, którymi się dana tutaj właśnie postać charakteryzuje. I właśnie musimy dość dużo, sporo walczyć, ta gra na nas, można powiedzieć, wymusza, bo żeby ulepszyć daną klasę, no trzeba się troszkę upocić, <clears throat> żeby walczyć, pokonywać, zdobywać te job pointsy, no i później się uczymy właśnie różnych umiejętności, którą później podnosi nam właśnie tutaj wartość tej klasy, tak jak u mnie ninja, żeby po prostu mieć wszystkie umiejętności, którymi się ona charakteryzuje. Na przykład u niej lubiłem na przykład, że miała taką umiejętność specjalną jak możliwość noszenia dwóch mieczy. Bo wtedy jak to zdobyłem, wrzuciłem sobie do mojego paska tutaj właśnie tej postaci, to mogłem zaaplikować do mojej postaci miecz do lewej i do prawej ręki. <clears throat> I wtedy jak podchodziłem do postaci, ona zadawała automatycznie obrażenia z dwóch rąk, czyli jeden atak i drugi atak. <clears throat> Także ta akurat tutaj jej skill mi się bardzo podobał. I właśnie jeszcze tutaj wrócę do walki, bo zapomniałem dodać, że gdy na przykład podchodzimy do danego przeciwnika, jest tak, że tutaj w tej grze, że atakujemy, wiadomo, możemy ją zajść ze wszystkich stron. Jeśli dajemy na przykład od przodu, to mamy taki odznacznik procentowy, ile mamy szans na jej trafienie. Najlepiej jest z tyłu, bo jest wtedy zawsze 100% i automatycznie też gra nam pokazuje oszacowane obrażenia, jakie jej zadamy właśnie atakując ją tam na przykład z tyłu w tych 100%. Przykładowo 100 punktów jej zadamy obrażenia, czyli możemy sobie sprawdzić, aha, ona ma mniej, czyli trafimy ją, ona ginie. Jeśli na przykład trafimy właśnie z przodu albo z boku, jest możliwość, że będzie miss, ona się odsunie i ewentualnie jeszcze jak staniemy z jakiejś strony postaci, która nosi tarczę, od tej strony spróbujemy zaatakować, to jest taka opcja, że on nas zblokuje, czyli zrobi guard. <clears throat> Jeszcze jest jedna taka sprawa tutaj, jeśli chodzi o walki. Jeśli na przykład pokonamy danego tutaj przeciwnika, nad jego ciałem pojawiają się na przykład cyferka 3, czyli to oznacza, że 3 tury mamy czasu na to, żeby ją na przykład ożywić. Mamy takie coś jak właśnie Phoenix Down, bo jeśli tego nie zrobimy, to ta postać ginie już permanentnie. Ale nieraz warto to zrobić, zwłaszcza u jakichś mocnych przeciwników, dopuścić do tego, żeby właśnie to się skończyło, bo albo wtedy z tego ciała będzie zamiana i wyskoczy skrzynka, którą jeśli zbierzemy, uda nam się, to mogą wyskoczyć cenne przedmioty, które sobie możemy wziąć. Ewentualnie pojawia się taki kryształ, gdzie jak jeśli go podniesiemy, to mamy dwie opcje. Albo możemy się nim dozdrowić do maksimum, jeśli chodzi o życie i oczywiście o punkty magii, bo to też jest, ale za chwilkę. Albo na przykład nauczyć się jakiegoś czaru, którym ta postać dysponowała, a którego nie mamy. I właśnie tutaj mamy też właśnie, jeśli chodzi o te Magic Pointy, mamy klasy takich jak na przykład Black Magic, jak Summoner, chyba nie muszę nikomu przedstawiać, gdzie oni właśnie tutaj atakują czarną magią, no i Summoner oczywiście wzywa te tak zwane summony, które tutaj naszą Final Fantasy prezentują i są wszystkim znane od jedynki aż do czasów dzisiejszych. Te summony się przewijają i przewijają.
I do tego właśnie potrzebujemy ten punkt magii, czyli MP. Jak nie mamy, to nie rzucimy. I właśnie o to tutaj chodzi. W grze jeszcze mamy oczywiście tutaj dostępne takie coś jak dodatkowe questy, czyli opcja zdobycia na przykład dodatkowych postaci albo odkrycia dodatkowego tutaj dungeonu. Deep Dungeon to jest taka ukryta lokacja, gdzie jeśli uda nam się odblokować, tam są przedmioty po prostu, które są unikatowe, nie możemy ich nigdzie kupić ani dostać znikąd, tylko po prostu musimy tam przejść cały ten Deep Dungeon, żeby po prostu pozdobywać te przedmioty, jeśli oczywiście chcemy, to nie jest wymagane. I też tam jest do zdobycia summon, którego po prostu się nie nauczymy, tylko po prostu, żeby go zdobyć, jest taka opcja, że musimy mieć swojego summonera. Jak dla mnie musi być wykoksowany, bo żeby go zdobyć, jest taka opcja właśnie, że boss, który tam jest, ma możliwość rzucenia tego summona z Zodiaka się nazywa, na nas i wtedy jeśli rzuci na summonera któregoś z naszej drużyny, on to przeżyje, to wyskoczy opcja na przykład, żeby się go możliwość nauczyć. I właśnie jeśli przeżyjemy, nauczymy się go i wtedy go możemy dopiero zdobyć. Tak samo jest na przykład u Ramzy, głównego bohatera, możliwość nauczenia się czaru Ultima. Jest w jednej walce, że boss właśnie posiada ten czar. Jeśli rzuci na Ramzę właśnie to Ultima, ale Ramza musi być w swojej podstawowej wtedy klasie Squire. Bo jak będzie w innej, na przykład Ninja czy gdzieś, to wtedy się tego nie nauczy. Musi być właśnie w tej swojej podstawowej tutaj klasie. I wtedy jak to przeżyje oczywiście, no to znowu mu wyskoczy taka opcja i może się nauczyć właśnie tego czaru Ultima. I jeszcze mamy właśnie, wspomniałem o tych kilka postaci do zdobycia. Jedną z nich jest właśnie tutaj Cloud. Tak, ten Cloud z finala siódemki. Możemy zrobić questik. On się do nas dołączy i będziemy mogli mieć ją jako postać grywalną. <clears throat> To jest jedno. I oczywiście jeszcze występuje tutaj Chocobo, też znany z finali, ale jego, żeby zdobyć, to musimy na jednej z walk po prostu wziąć, tak jak wspomniałem, jest taki rodzaj walk, gdzie musimy go po prostu uratować, nie dopuścić do tego, aby on tutaj zginął. Także myślę, że chyba wszystko powiedziałem z ważniejszych rzeczy, jeśli chodzi tutaj o naszego finala. Tak się prezentuje i w tym momencie sobie właśnie tutaj zakończę. Zaproszę oczywiście na kolejne wspominki z kolejnych gier. A za ten materiał dziękuję i do zobaczenia w następnych. Na razie, cześć!